Dojechaliśmy tutaj do miejsca, gdzie kantYnek siedem lat spędził w tej hali.
Mówi, że sześć.
I za tą halą, no sześć i pół tam. sześć lat pięćdziesiąt dwa dni. I tak pędziliśmy tutaj ze sto trzydzieści chyba było, że jest obawa, że nam tablica rejestracyjna odpadła. Ja stawiam na to, że, że tylna, a Artur mówi, że, że przednia. Jest! Widzisz, ona patrz, tu odchodzi, widzisz, odchodzi.
Nie, nie odpadnie. Ale tu trzyma dobrze.
No kur... No tu trzyma dobrze, a chyba, że przednia odpadła.
Chodź.
Jest! No to dobrze, to jesteśmy w domu, kantynku jesteś. Prawie tutaj u wujka jesteś, u wujka, do wujka podjechałeś. Zaraz tutaj cię wujek pogłaska po tych drzwiczkach tutaj. I tam od spodu podłechce trochę. Aż ci się odpadać lakierku od nie chce. No. Idziemy tutaj do wujka, do środka.